Patrzy gdzieś tam w dół Albert Sosnowski. Kliczko oczywiście wyższy o te dwanaście centymetrów od Polaka. Spojrzał na niego z góry, ale oczywiście bez lekceważenia, z także powagą. No i zobaczymy, jak to wszystko się za chwilę będzie rozgrywało. Za moment już pierwszy gong w tej walce. Polski zawodnik walczący o Mistrzostwo Świata przed tak niesamowitym audytorium, z tak trudnym, niesamowicie rywalem, z tak doświadczonym pięściarzem jak Witalij Kliczko. Ale jedna, jedyna szansa, może taka okazja się nie powtórzyć. Trzeba zrobić wszystko, by ją wykorzystać i rozpoczyna się pierwsza runda tego pojedynku.
No Albert, trzymamy kciuki.
Kliczko spokojnie, opuszczona lewa ręka. Jak widzimy, lekki zarost na twarzy ukraińskiego zawodnika. Próbuje spokojnie tam gdzieś ustawiać lewą ręką Sosnowskiego Kliczko. No a Polak bardzo, bardzo ostrożny, wysoko trzymana garda. Stara się balansować tułowiem. No i już tam lekko trafił Kliczko, ale to tak właściwie tylko prowokacyjnie. I już próbka, próba poprawki prawym. Albert na pewno jest zdenerwowany, ale zobaczymy, zobaczymy, czy w kolejnych fragmentach będzie mógł się rozluźnić.
Jest. Jest na pewno zdenerwowany, to widzimy, jesteśmy naprawdę dwa metry od, od Alberta, ale powiem szczerze, że Witalij też, też jest bardzo taki, taki skoncentrowany. Nie do końca wie, czego się można po Albercie spodziewać, aczkolwiek na pewno widział wielokrotnie jego walki, chociażby ostatnią walkę o, o pas mistrza Europy.
Proszę, pierwsza akcja Alberta. Uderzył prawym na tułów na zakończenie.
I bardzo dobrze, tu narożnik cały czas krzyczy do Alberta, wysoko trzymaj gardę, bo wiemy nie od dzisiaj, że Witalij w prawej ręce ma, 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 ma to, co, czego się, czego się żąda, tak.
Dynamit. Tak on sam mówił zresztą, że przygotowali z trenerem Zdunkiem kilka niespodzianek na polskiego zawodnika, świadomi tego głodu sukcesu ze strony polskiego pięściarza. No i jak widzimy, czai się teraz Kliczko. Chciałby być może już w tej pierwszej rundzie pokrzyżować plany polskiego zawodnika, skończyć to wszystko szybko, bowiem ma w dorobku mnóstwo wygranych przez nokaut w pierwszej i drugiej rundzie, choć Sosnowski także mnóstwo przeciwników, oczywiście nie tej klasy, co Witalij Kliczko odprawiał przed zakończeniem pierwszego starcia. Jeszcze czterdzieści kilka sekund ustawia Się Witalij Kliczko, próba odpowiedzi w wykonaniu Sosnowskiego, ale widać, że Kliczko chciałby tutaj rzeczywiście szybko ten pojedynek zakończyć. Jeszcze, jeszcze próbuje rozbić gardę, jeszcze próbuje tutaj w jakiś sposób zdezorganizować obronę Sosnowskiego, by trafić straszliwym prawym. Przestrzelił teraz Kliczko i jeszcze dwadzieścia kilka sekund do końca tej rundy, w której Sosnowski płaci frycowe za to, że po raz pierwszy ma tak wielkiej stawki pojedynek przed sobą. Jest usztywniony. Musi dotrwać do końca tej rundy, wtedy te pierwsze trzy minuty już będzie mógł odnotować, że je zdołał przetrwać bez większej szkody dla siebie. Oczywiście sam także niczego specjalnego nie zrobił Kliczce. No i za moment gong kończący pierwsze, rozluźniające może dla Polaka pierwsze trzy minuty.
Na pewno bardzo, bardzo trudna runda dla Alberta. Pierwsze trzy minuty bardzo. Albert był sztywny, nie bardzo wiedział, co zrobić. Bardzo dużo ciosów starał się zadać, ale proszę mi wierzyć, te ciosy nie były celne, były bite po prostu tak w niepamięć troszeczkę, jak ktoś mówi, w próżnię, pusto, a może coś wejdzie.
Na straszliwym spięciu jeszcze przy okazji.
Na tak zwanym, na tak alibi zadaje ciosy, ale to nic nie wchodzi. Dobrze, że ta runda minęła, nic się wielkiego nie, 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 nie stało z niekorzyścią dla Alberta.